Precioso.
Mhm. To dasz znać, jak już gotowa? Jak będziesz gotowa, to dasz znać. <coughs>
Ale to fajne. Tak na siłę.
Już? Już? Pożegnałaś się ze wszystkimi?
Tyle ich jest.
Możesz ogólnie się pożegnać.
Lewą rękę pokażę.
Czy już możesz wracać? Tak? No to zakotwicz się w ciele. Zakotwicz się świadomością w ciele. Będę liczyć do 3, powiem 3, otworzysz oczy. 1, 2, 3. Jesteś całkowicie wybudzona z transu, w pełni przytomna, tu i teraz w swoim realnym, rzeczywistym życiu. Jak się czujesz? No <laughs> i kolor taki masz podobny, <laughs> jak opisywałaś. Ja chyba też taki bardziej słomkowy. Jak się czujesz?
Blesk.
No ale <laughs> też teraz tą pamięć masz i energię w sobie masz. Jaka rozmarzona, <laughs> szczęśliwa. <laughs> Otwórz oczy, jesteś tu i teraz.
Daj mi marchewkę pogrywać.
<laughs> Ale otwórz oczy, już nie zamykaj, <laughs> nie odlatuj już. Mhm. Tutaj zakotwicz się jeszcze raz, tutaj, tu, w rzeczywistości.
Hola.
<laughs> Ola. <laughs> Ola.
Lewą rękę.
Ola.
<laughs>
Ola.
Buenas tardes.
<laughs>
Co, wyłączamy już?
Tak, wyłączamy, wyłączamy, żegnamy wszystkich.
Tak. Żegnamy.
Mhm. Serdecznie i zapraszamy.